Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, a to jest oczywiście nasza ukochana Europa Universalis cztery. Dobra, gramy na modzie oczywiście Extended Timeline Polską w roku osiemset osiemdziesiątym czwartym w tej chwili. Mm, dobra, sorry, że dzisiaj nie pokażę za dużo komentarzy, ponieważ jestem po nocy w pracy i po prostu jestem jeszcze zmęczony i nie mam za bardzo a, czasu też wszystkiego tego wycinać, dlatego też tylko pokażę wam tutaj e, w taki właśnie sposób na YouTubie tutaj, że było no znowu bardzo, ale to bardzo dużo komentarzy, co mnie bardzo, ale to bardzo cieszy. Też były te ciekawostki różne, mm, tu kilka osób mi powiedziało, że Wilno to jednak jest, a raczej Wilnus to jednak jest Wilno, tak dalej. Borc się cieszył, że jest em, tym potomkiem, tu widzicie kolejne od Tomka jakieś ciekawostki, od wszystkich naprawdę dużo też ochotników na kolejnego władcę, więc jest wszystko bardzo fajnie. Też mnie chyba Jan, Jan M tak poprosił, czekajcie, zaraz sobie znajdę to tylko. Mm, tu, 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 tu. Tak. Jan M poprosił mnie, żebym Łęczycę zmienił na Łódź. I w sumie ja to mogę zrobić, będzie mi nawet łatwiej czytać to wszystko. To gdzie jest ta Łęczyca, bo zapomnia-, za-, zapomniałem już. Ona gdzieś tu była, co nie? O, jest. No może być Łódź. Zróbmy sobie Łódź. Ej, czemu ja tu nie mogę łydać? Dobra, nie mogę tu łydać, wiecie? Będziemy mieć ludź. A U też, a, no to czemu nie mogę łydać? A mogę dać U. Zi też nie mogę dać. Dziwne, będzie ludź. <laughs> Nie będzie łodzi, będzie ludź. Dobra. Mamy ludź. Taką dziwną. Dobra, wszystko jedno, niech będzie tak jak jest teraz. Dobra, lecimy naszymi siłami do naszego głównego kraju, ponieważ trzeba tutaj rozwalić w Królewcu e, trochę, kurde, separatystów. Hmm. I też widzę, że szlachta domaga się większych terenów. No spoko, za chwilę coś sobie tutaj wynajdziemy, tylko musimy wybrać najpierw rywala. No i właśnie, też ktoś pytał się, już sorry, że nie wymienię, ale ch- chyba Jakub, nie, nie pamiętam kto, ale bardzo możliwe, żeby pokazać sytuację na świecie. No i co, co, coś, co się na świecie dzieje? E, Abbasid cały czas coś tutaj niby robi, ale nie za dużo, gdzieś tam z kimś walczy, ale prawdopodobnie w Afryce, więc na razie oni nas nie obchodzą. Bizancjum stoi w miejscu, w miejscu, nic nie robi, bo jak widzicie nie ma nawet agresywnej ekspansji. A nie, ma, ma z Khazars trochę, to może od Khazars trochę zabrała? W sumie nawet nie wiem. Dobra, Węgry walczą z Khazars i mają sojusz z Wolgarią, Wolgą Bułgarią. Jeśli chodzi o północ, co sami się tutaj rozwinęli, ale to tylko takie złudzenie, ponieważ oni mają tylko tak naprawdę chyba cztery albo pięć prowincji. Więc oni aż taki, ta, taką wielką siłą tutaj nie są. Jeśli chodzi o Anglię, to Wessex się tutaj ładnie rozwija i Lindsey. No i tu tak na tyle. Francja zjadła trochę z Lotaryngii, tak samo e, wschodnia Frankia, tak samo teraz ona zjadła sobie trochę Lotaryngii, więc tutaj jak widać powstaną naprawdę dwie wielkie potęgi. Ja bym jednak chciał z tą Francją, kurde, sojusz, tylko tyle, że Francja nie chce, ale jest już z bliska tego, więc może jeszcze trochę jak pobawimy się, to będzie dobrze. Półwysep Iberyjski jest całkowicie praktycznie zjedzony przez Andaluzję. A Maroko, Tunezja, to więcej tu nie ma co pokazywać. Włochy tu się też rozwijają trochę.
Jak widać mają agresywną ekspansji trochę, kurde, prawie była koalicja jakaś, fajnie by, mi, mi by pasowało to, jakby była duża koalicja na e, Włochy, ponieważ oni, one mają sojusz z Morawią i jakby, jakby Włochy miały kłopoty, Morawię po prostu wtedy zaatakował. Ktoś tam pisał, żebym atakował Morawię, no chciałbym, ale no Włochy, jak zaraz zobaczycie sami, Włochy, jeśli chodzi o wojsko, są na piątym, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na szóstym miejscu mają dwadzieścia osiem tysięcy wojsk. Za dużo to dla mnie jest. Tym bardziej, że jeszcze Morawia ma swoje trzynaście, więc no nie za bardzo przy moich piętnastu teraz. No nie za bardzo mi się to widzi. Dobra, miałem wybrać sobie jakiegoś rywala, dlatego też trzeba teraz to zrobić. No niestety tutaj buntownicy odnieśli sukces i mam trochę tam separatyzmu, ale to jakoś mnie tam bardzo nie boli. Mógłbym Nowo, Nowogród wybrać sobie na, na rywala. Lotaryngię. Lotaryngia nie ma armii, szkoda, że to Lotaryngia, a nie na przykład wschodnia Frankia. Litwę bym mógł na rywala wybrać, Kirwiczan. Ja myślę, że teraz Nowogród najbardziej mi się tutaj opłaci i jego wybrać na rywala, ponieważ, dlaczego właśnie, zaraz wam powiem, tylko zrobimy tak, no Nowogród chodź tutaj na rywalu, na rywala, ponieważ tak, my teraz będziemy walczyć prawdopodobnie z Latgalią. Już robimy sobie tutaj, chyba komórka mi tutaj coś dzwoni, mam nadzieję, że tego nie słyszeliście. Mm. Na Latgalię już robimy claima, a Latgalia, aha, już nie ma sojuszu z Nowogrodem, a miała. Prawdopodobnie jej zerwałem przypadkiem. Ja o tym nie pomyślałem. No nic, no to sobie po prostu zaatakujemy Nowogród dopiero za... O Boże, za jedenaście lat. No nic, no szkoda, szkoda. No ale Latgalię teraz zjemy sobie, zrobimy sobie Rygę, która ma ośrodek handlu u siebie, o ile dobrze pamiętam. Mhm. Czy coś w tym stylu. I będziemy mieć więcej w Bałtyku. Też mam pomysł, żeby zaatakować teraz e, Obodrzyczan? Tak? Oni to tak mieli? Tak, jak, jakoś tak. Ponieważ tutaj by było chyba nawet łatwo zabrać te trzy prowincje. A jak widzicie, tu jest Lubeka i byśmy mieli w handlu lubeckim naprawdę bardzo, ale to bardzo ważne, właśnie tak samo ośrodek handlu. Potem jeszcze byśmy musieli tylko odbić Hamburg i by było fajnie, tylko Hamburg jest w posiadaniu już wschodniej Franki, więc by było naprawdę bardzo, bardzo słabo. Dobra, na razie musimy to po pierwsze ścisnąć, ścisnąć naszych buntowników, wysłać może jakieś claimy na przykład na Pomorze, bo w sumie na Pomorze zawsze wysyłajmy claimy. Pomorze trzeba po prostu zjeść całe. Tak samo na Stare Prusy, choć z Prusami mam jeszcze pokój, więc może, może na Morawię. Albo Bułgarię. Zróbmy sobie klej. A, nie mam już. Na Bułgarię mam wszystkie claimy, jakie, jakie mogę? Tak. To na Ruś, o. Ona jest wasalem Bułgarii, ale w sumie jak będziemy Bułgarię atakować, to i Ruś zaatakujemy. Dobra, po pierwsze musimy ścisnąć tych buntowników, o których mówiłem. Tam na pewno nasz e, super Karol Ferdynand e, Korycki, rozpierda-, aka rozpierdalator, rozpieprzy po prostu wszystko. Kurde, dostać takiego generała na samym początku. zero cztery trzy jeden. Ach.
Po prostu, kurde, drugi Jusen. Dobra, i po, po drugie musimy jak najszybciej, po pierwsze może zbijmy sobie to wyczerpanie wojenne. To na pewno nam się mm, nam dobrze zrobi, ponieważ będziemy mieć troszeczkę mniejszy unrest tutaj. Wolniej tutaj bunty wybuchną, chociaż to jest pewne, że w Kuronii akurat te bunty wybuchną, ponieważ no jak zobaczycie, w Kuronii tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo słabo, bo separatyzm tam jest. Plus piętnaście do unrestu. Mm. Niemiło, niemiło. Dobra, lecimy do królewca. Czy oni będą chcieli się gdzieś przenieść? Tak, przeniosą się do, do Wystru. Uuu, niemiło. Niemiło, niemiło, niemiło. Dlaczego niemiło? Ponieważ jak widzicie teraz tu są lasy. Ale z drugiej strony, jakiego oni mają generała? jeden jeden. No to ja mam dużo lepszego generała. Mógłbym się wbić, ale w sumie... A, nie mamy force limitu większego jeszcze. A, czy mogę do królewca przejść? A, bo chciałem królewec odbić szybko. Chociaż w sumie lećmy, zobaczymy jak tam pójdzie. Może odbijemy, może nie, zobaczymy. Mam nadzieję. Minusy będziemy mieć prawdopodobnie tylko za teren. Mamy więcej morali na start i to dużo więcej morali i o dziesięć więcej dyscypliny, więc powinniśmy dać radę. Te minusy na pewno nas zabolą. Będziemy tracić dużo wojska, ale ostatecznie wygrywamy to bardzo, bardzo dobrze. No i lecimy. Mo- może, moglibyśmy wziąć kolejną ideę, ale ja tej idei nie wezmę, ponieważ ja tu mam jeszcze do skorowania trochę, tylko musimy czekać, aż Ozylia zostanie skorowana. Ozylia zostanie skorowana, będziemy mogli korować całą resztę. Dobra, szlachta chciała więcej ziem. Teraz mi jeszcze powiedzcie, gdzie szlachta... Tylko gdzie są, kurde, estate'y? Tu? Tu. Gdzie szlachta ma jakieś ziemię? Tutaj. Hmm. Dobra, myślę, że najlepiej jak zboostuję... Tu zacznę boostować produkcję. Dalej masz za mało? Ile już tam masz? czternaście siedem, tak? Dlaczego tak używam te punkty dyplomatyczne? Ponieważ kolejna technologia będzie dopiero za trzydzieści osiem lat, więc mogę sobie pozwolić na to, że po prostu teraz poboostuję kilka prowincji, a tym bardziej takich nawet, nawet fajnych prowincji. O, tutaj może nie, może lepiej tu będę produk-, boostował to wszystko. Dobra, jeszcze raz. Ile oni już mają? To im się nie zmienia cokolwiek? Przecież to daję im. No dobra, to po prostu dajmy im jakąś prowincję. Na przykład Belz. W sumie on jest tak sobie rozwinięty. Masz tu szlachto i się ciesz i bądź cicho. Nie mów, że chcesz więcej, bo, bo ci nie dam. Mm, dobra, widzę, że trochę chyba za straty teraz w armii poniosłem, trochę tracę kasy, ale powinno być zaraz dobrze. Dobra. Um, to teraz tak. Latgalia jest robiony claim. Dobra. Nie ma problemu. To i tak musimy na początku skorować, zanim będziemy mogli jakikolwiek atak przypuścić, więc myślę, że damy sobie tutaj za chwilę z tym radę dopiero. A tutaj ile mam już inflacji, powiedzcie mi?
dwa i pół inflacji, tak? Hmm. Nie no, wezmę te dyplomatyczne punkty, może za sobie jakiegoś mm, tutaj doradcę weźmiemy od e, redukowania inflacji, to by było zawsze spoko. W sumie Land Force Limit. O. Mm, jeden dziewięć byśmy za niego płacili. Nie, nie chcę na razie wydawać kasy na takie coś, ale mogę wydać na jakiś budynek. I to jest w sumie bardzo, bardzo chyba dobry pomysł, ponieważ ja tu na przykład mogę tutaj jedną dziesiątą dukata zarobić. Dobra. Kurde, jakby Morawia zerwała sojusz w jakikolwiek sposób z Włochami, to bym od razu ich atakował, bym chciał dojść tutaj do Spis, ponieważ w Spis, nie wiem jak się to na polski odmienia, jest po prostu złoto i złoto by było mi bardzo ważne, plus jeszcze mam tutaj dwa kory do odbicia i widzę, że chyba Morawia znowu przegrała z moimi buntownikami, którzy po prostu sobie tylko chodzą z jednej prowincji na drugą i cały czas tą Morawię cisną, co mnie bardzo, ale to bardzo cieszy, no tylko tyle ten sojusz nas bardzo, ale to bardzo boli. Tak samo widzę, że tu Bułgaria, no ktoś pisał, że Bułgaria ma problemy z buntownikami, no i jakieś tam ma, no nie powiem, że nie, ale oni dalej mają, jak widać, no trochę tej armii mają. Tu, tu też im Serbia pomaga, widzę, bo Serbia jest wasalem Bułgarii, a Ruś już jest... A, dobra. On ma już dwóch wasali, co jest w sumie trochę niebezpieczne, bo Bułgaria tutaj rośnie w siłę. Ale myślę, że w końcu ona z Bizancjum tutaj zawalczy, więc wtedy będziemy mogli jej wjechać po prostu w plecy i przywalić tak naprawdę bardzo, bardzo mocno. Um, hmm, to jest dziwne, patrzcie. Najlepsze to, Węgry mają tutaj, patrzcie, kory tu, a są tu. Awars są tu, kory tu. To jest naprawdę dziwne, ale walić to. Widzę, że Lotaringia już praktycznie całkowicie zostanie zjedzona. Trochę mnie to boli, ponieważ no widzicie, jak, jak tutaj ten, ten zachód jest po prostu podzielony przez Wielką Francję. Teraz będzie Wielka Frankia Wschodnia. Jeszcze z Włochy, Aquitaine i Andaluzję. No po prostu jednym słowem przerąbane jest, ale jakoś może damy radę. Dobra, ja na razie czekam, aż mi się armia odnowi. To trochę manpowera jest, to przejdźmy może na piątkę. Oj właśnie, event przez to, że nie mam manpowera. No musimy taksy niestety odrzucić trochę. I patrzmy, jak nam się to wszystko koruje. Dobrze się nam koruje, dobra. E, jeszcze mi powiedzcie, że mogę więcej stateczków budować, to by mi się przydało to. Mm, galery, galery. Mm, tu jeszcze nie mogę, ponieważ... Aha, tu koruję, tak? Buduję pierwszy tu. O! Możemy dostać dziedzica. Tyle, że jeśli tego dziedzica wezmę, to po pierwsze będzie to kobieta. Bors, będziesz kobietą. Eee, a po drugie, będzie miał Reclaima i prestiż jeszcze tracę. Czy ja chcę? W sumie ma staty pięć jeden trzy, to nie takie złe. Chociaż do naszego Piasta pięć pięć trzy to się nie umywa. Z drugiej strony mogę zaryzykować i poczekać na normalnego dziedzica.
Kurde, nie chcę mieć tego z weak claimem, powiem wam. Czy są tu jakieś estate'y, które mogą zwiększyć claim? Bo w sumie w tym modzie mm, z gry o tron tam jest takie coś, że właśnie duchowieństwo chyba może zwiększyć claima tronu. No ale tutaj chyba, chyba tego nie ma niestety. Dobra, szkoda. Um, kurde, to nie jest taki zły władca, pięć jeden trzy, tylko tyle, że weak claim będziemy mieć mało legitimacy, a to by nam da mało, no, większy na ten unrest na pewno, tolerancja wiar i tak dalej. No w sumie nie takie, takie aż takie poważne rzeczy. Dobra, weźmy sobie tą. Tylko czekaj, czy możemy ją nazwać. Jeśli nie, no to Bors będzie dopiero kolejnym mm, dziedzicem. Sorry wielkie. Zaraz zobaczymy. Nie, możemy cię nazwać. A nie, to jest Władysław. To jednak nie jest kobieta. To czemu tam było, napisało, było napisane e, witaj moja pani? No nic, Bors. Chyba tak byłeś, tak? Bors, jesteś dziedzicem. Lub dziedziczką, nie wiem, w sumie. Możliwe, że jesteś kobietą, wiesz? Chociaż Władysław to myślę, że jednak to nie jest kobieta. <laughs> Dobra, Bors. Mam nadzieję, że tak chciałeś być nazwany. Jest Bors. Trochę masz słaby claim na tron, no w sumie przyszedłeś na tron z komentarzy tak naprawdę. Więc no, nie, nie, masz taki, nie masz takich złych statów. Jest pięć jeden trzy. Potrafi za, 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 zarządzać krajem, coś tam walczyć, ale jeśli chodzi o dyplomację, to słabo, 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 panie. Dobra, lecimy dalej. Widzę, że już mam królewiec do nawrócenia. W sumie dawać. Nawracamy królewiec. Czy się już tam coś skorowało? Boże, ile się to będzie korowało? Dwa lata, o Boże. Dobra, przejdźmy na piątkę, bo w sumie zanim to skorujemy, to nic nie możemy innego robić, więc możemy nawet chyba przejść sobie na kolejną ideę administracyjną. Da, przejdźmy sobie, co tam nas. To aż tak bardzo nie boli. Lecimy. Lecimy ostro teraz z czasem. Musimy odnowić po pierwsze armię. No wiem, wiem, chcielibyście pewnie zobaczyć jakąś bitwę, no ale jednak nie mogę nic tutaj zrobić. Chyba że... Chyba że właśnie, zaraz coś tutaj się pobawimy. No, Latgali chciałbym ją teraz zaatakować, bo to jest bardzo łatwy kąsek teraz dla mnie. Tyle, że jest, taka jeden, jest taki jeden mały problem, że ja po prostu tego nie skoruję na razie. To jest Ozylię chyba nie skoruję. Chociaż z drugiej strony jak Ozylię skorowałem... Nie, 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 nie skoruję Rygi jak na razie. No, chociaż z drugiej strony mogę na nią claima robić, więc w sumie sam nie wiem. Zróbmy sobie jeszcze innego claima teraz na Letgalię. I po prostu potem jak zaatakujemy, będziemy mieć po prostu tańsze zabranie tych ziem. Na razie jeszcze nie zerwałem sojuszu z Litwą, ponieważ po co? Jeśli mnie zawodzę jakiejś wojny, to powiem jej pierdol się. I na razie ona jest otoczona tak naprawdę przez, e, przez Kirwiczan. Czy jeśli by oni zaatakowali Kirwiczan, no to wiadomo, ja dołączam do Kirwiczan. Kirwiczanie zaatakują Litwę, dołączam do Kirwiczan. I jest po prostu prosta sprawa i tyle. Przynajmniej ja, ja to tak widzę. O, polscy separatyści, węgierscy separatyści, Morawio, piękny widok. Dobra, widzę, że powstała Burgundia, o Boże.
Burgundia powstała. E, niestety Lotaringia praktycznie przestała istnieć. Nie, no ta wschodnia Frankia z Bawarią jest po prostu przekoc-, przekoksana. Będzie ciężko mi to rozwalić. No ale dobra, damy radę może. Dobra, koniec tej pauzy, lecimy, lecimy z czasem, ponieważ no i tak musimy czekać na manpower po pierwsze. A po drugie na, na to, żeby skorować tam wszystko. I widzę, że już e, Nowogród nie jest moim rywalem, to sobie wybierzemy nowego. E, Kirwiczanie, Litwa, Casus Belli na Wołyń dostaliśmy. I tak, Wilnus to Wilno. Już mam potwierdzenie. Dwie osoby mi pisało w komentarzach. Bardzo dzięki wielkie za to. Kirwiczanie. E, Litwa. W sumie Litwo, chodź na rywala. O, chyba się nam sojusz z Litwą skończył. O, jaka szkoda. O, jaka szkoda. Ciekawe, z kim teraz oni wezmą ten sojusz. I oni, oni się będą chcieli za chwilę bić. A teraz tak, jakie prowincje od nich mnie najbardziej interesują? W handlu bałtyckim na pewno chciałem prowincję. To jest bardziej niż pewne. A i właśnie, tu mam e, teraz handel bałtycki, już chyba do niego dosięgam, więc w sumie, czekajcie, gdzie ja mam swojego gościa? Ja mam tutaj i on zabiera, zarabia zero przecinek dwa. A jakbym go przerzucił tutaj na zbieranie z Saksonii, ile będzie zarabiał? Zarabiasz ty, panie, coś? Cokolwiek? Co się dzieje? A szlachta dostaje influenza więcej, a merchanty tracą. No dobra, walić mnie to. Wali mnie to. Dobra, tu zarabiam więcej, więc w sumie to jest całkiem, całkiem dobre. Jakbym jeszcze przeniósł jakikolwiek e, trade do tutaj właśnie do jakichś tych prowincji, chociaż z drugiej strony po co do Bałtyckiego, jak tak do Lubeki w końcu przeniosę. Właśnie tą Lubekę trzeba jak najszybciej zaraz odbić, ponieważ no boję się, że oni mi po prostu ją odbiją zaraz. To w sumie w sumie może pójdziemy teraz na Lubekę. Jak to mam z agresywną ekspansją? Mm, nie jest tak źle. Dobra, chodźmy pod Lubekę. Karol da sobie radę. Trochę manpowera mamy, już się zaraz skoruje wszystko, więc jest dobrze, chociaż bunty prawdopodobnie też zaraz wybuchną. Najwyżej te bunty z koronią coś jakoś tam sobie z nimi poradzimy. A z kim ma Estonia sojusze? Estonia sojuszy, sojuszy też nie ma, więc na Estonię też pro, pro, robimy claima. Na Nowogród robimy claima. Ale kurde, Kirwiczanie zjedli ten Nowogród. Ale będziemy mieć tu przejście jakiekolwiek. Dobrze jest. Eee, ja na kogoś chciałem robić claima jeszcze. Bo jeszcze mamy dyplomatę przynajmniej jednego do, do, a tutaj do, do działania nim. Dobra, chodźmy tutaj może na Warmię. Okej. Korujemy.
Mm. Zbuduj pałac, oczywiście. Prestige, legitimacy, dziękuję, za darmo biorę, oczywiście. Nie ma problemu z, u mnie z takimi budynkami. Ale dobra, gdzie jeszcze mi się opłaca tak naprawdę zbudować jakikolwiek budynek? Tutaj bym miał niby mm, ładny, ale w sumie może z tych budynków coś zbudujemy? A, ten mi się też nie opłaca. Dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Koruj się, koruj się. Dobra, skorowało się. Dobra, jeszcze musimy Ozylię tylko skorować. I czy wtedy będziemy mogli korować resztę? To jest bardzo, bardzo ważne. Koruj się. Możemy, zarąbiście. O to chodziło. I teraz jak widzicie, korujemy wszystko i jest pięknie po prostu. O, to jest jakby jeszcze unrest mi tutaj spadł trochę. Ale rozumiem, że to jest inna religia, inna kultura i tak dalej, więc będzie ciężko z tym. Um, dobra. Sorry, że was muszę zaatakować, ale no... Takie są... Właśnie tutaj jest taka sytuacja po prostu, że muszę wam wpierdzielić. Lasy, kurde, niestety, ale rzeki chyba nie ma żadnej. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem. I do Lubeki się dostałem, ta. Okej, nawróćmy, nawróćmy, oczywiście, bardzo fajnie. Tylko teraz jeszcze tak, e, gdzie mogę statki budować? Budujemy te statki jak najszybciej, wiecie? Bo jeśli mam walczyć potem z innymi znowu, e, na przykład takiego z Gotlandią czy coś, to ja to potrzebuję dobrej floty. Dobra, e, bijemy się z e, Obodrzycami. Nie wiem, jak oni to mieli. Obodrzyc jest. Wszystko jedno. To oni idą we mnie, a ja idę w nich. Dobra, mamy minusy, mamy więcej morali, mamy więcej dyscypliny. Dobra, koniec jest na pewno. Możemy przyspieszyć. Czy ktoś jeszcze do nas dołączył? Pomorze wypowiedziało wojnę. O Boże! Nie! Nie, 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 nie. Szybko czekajcie, musimy zrobić tak. Jak się tylko ta bitwa skończy, lecimy od razu. Walić to, nawet, nawet jeśli mi to zabiorą. Nie, tu jest fort! A w Lubece? Nie mówcie! Głupie Pomorze! Fuck! Czemu to zawsze musi mnie spotkać? Czemu? Ile mam sojuszu z Pomorzem? Dwa lata. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cieszę się. Chociaż czekajcie, jeśli ja zabiorę Lubek... Wiem, co ja zrobię. Ja zrobię sobie wasala z, z nich i będę od razu walczył z Pomorzem i wtedy Pomorze zjem. I zabiorę im Gdańsk. Ale plan wymyśliłem. O, zajebiście. O, jak pięknie. W sumie to wiecie co, jest już godzina, teraz chyba osiemnasta z kawałkiem i ja muszę wam to na dwudziestą wrzucić, więc ja już teraz odcinek kończę. Napiszcie mi, co sądzicie o tym, żeby z, z nich, sorry, zapominam, zapominam jak oni mieli po polsku, Odrzycanie, coś takiego, żeby z nich zrobić wasala, tylko po to, żebyśmy weszli w wojnę z Pomorzem. Tylko tyle, czy oni będą chcieli zostać moim wasalem, kiedy ja nie podbijam im fortu. Nie jestem pewien. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Hm. No właśnie, ja bym musiał fort podbijać, a fort, fort podbije Pomorze. Jeśli się da z nich zrobić wasala, zrobię z wasala. Jeśli nie, to jakoś będziemy tutaj myśleć dalej. Dobra, na razie się z wami żegnam, dziękuję wielkie za, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Moi buntownicy znowu wygrali z Morawią, Morawia niestety ma cały czas ona z... Pojebało was, Morawio! Po... No kurwa, jak ja mam to zaatakować? Nie, nie, ja kończę ten odcinek. Na razie, pasja.